Chyba chodzi o cały ten vibik. Wiadomo, że przychodzimy się wspinać, ale poza tym tworzy się jakaś taka wspólnota, bycie razem, spędzanie wspólnego czasu.
I to są chyba moje ulubione zawody wspinaczkowe.
Fajnie jest wspinać się razem w takiej ekipie wspierającej się, pokazującej patenciki. Do tego są super tatuaże zawsze, <laughs> jak co roku.
Nie wiem, na brodzie albo tutaj.
Jest bardzo fajna atmosfera, taka wspierająca.
Z mojej perspektywy trzeba być na tym wydarzeniu, żeby zobaczyć, czemu jest fajne, bo energia na tym evencie jest niepowtarzalna.
No i można sobie tak po prostu, nie wiem, pocelebrować trochę to kobiece wspinanie w fajnym towarzystwie.
To moje już piąte zawody tylko dla kobiet. Startuję co roku, dlatego że jest super atmosfera, są świetne boulderki nakręcone specjalnie dla dziewczyn.